E, witam, wracamy właśnie do challenge'a. Ej, zigzag, bo ja nie mam miotacza ognia. Ja mam sześć takich dużych apteczek. Nie mam miotacza ognia, masz jakieś monety? To są mi małe apteczki wrzucasz, jak nie możemy małych apteczek. Tylko na duże możemy grać. Miotacz ognia potrzebuję, jak masz jakieś monety, to byś mi wyrzucił, dobrze by było. E, wracamy do challenge'u właśnie takiego, że musimy wygrać grę na miotacz ognia i na, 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 na. Same apteczki, no. Mam podnoszenie automatyczne, ale nie będę grał z tymi broniami. Mam pomysł, co zrobię, po prostu poszczelam z nimi. No dawaj, dawaj, dawaj. Z tego to to kurde zajmie latami. No, musimy wygrać tylko na miotacz ognia, ale to będzie trochę problematyczne. Bo taki miotacz ognia nie jest zawsze tak łatwo znaleźć. Ja z nich poszczelam, bo ja mam podnoszenie automatyczne. I będzie mi podnosiło co chwilę inne bronie. Teraz będzie mi tylko amunicję podnosiło, ale dobra. Miotacz ognia, no. No, nawet monetek nie mam. Zigzag, jak znajdziesz jakieś monety, to mi daj, bo ja potrzebuję miotacza ognia, bo nie mam. Apteczek mam dużo, ale miotacza ognia nie mam. Zobaczę, czy... Bo on nie ma mikra, jak znacie go już z moich odcinków, to jakieś typy przyjechały. Napisał mi na Messengerze, żebym dał mu trochę dużych apteczek, bo nie ma. Jakieś typy jadą tutaj, masakra. A mnie wkurzają. Trzeba od nich się trochę odsunąć, bo ja nie mam jak z nimi zawalczyć. Miotacz ognia, szczerze, to nie jest aż taka głupia broń, ale no ma bardzo bliski dystans, bardzo. Nie wiem, czy taki jak mała pompa. Taka najmniejsza. O kurde, wziąłem tego głupiego kalatora, ale dobra, to, to mi w niczym nie pomogło, no bo ten challenge ma polegać na tym, że ten...
Follow me.
Po prostu mam nie brać tych dużych apteczek, żeby to mi nie pomagało. To jest P P, no to mogę nawet sobie zdjąć, mogę sobie poskakać z budynku. Najważniejsze, żebym tego nie używał w trakcie walki. No pomyliłem się, no bo mam te głupie podnoszenie automatyczne, nie chcę mi się tego wyłączać, ponieważ nie umiem, nie wiem dokładnie jak to działa, muszę dać na on czy off, ja się nie znam na tym głupim angielskim. Mam tak fajnie, że niektórych rzeczy mi nie podnosi automatycznie, niektóre podnosi. Nie chce mi się w tym główkować.
Kolejne trzy super apteczki kupiłem, no ale nie stać mnie na miotacz ognia, no. Już nie mam monet. Jak my zdobędziemy monety, jak my nikogo nie możemy zabić? dwieście monet, no ale jeszcze potrzebuję. Mhm. Wiesz co ja zawsze robię, bo ja mam podnoszenie automatyczne zigzag. Ja zawsze strzelam sobie tymi broniami i będę używał ich z zeroma kulkami, żeby z nich nie strzelać, ale żeby mi broń nie podnosił. Ach, nawet nie to, że nie możemy wylosować tego miotacza. Nie wiem, czy ty masz miotacz ognia? Pokaż. Nie masz miotacza. No szczerze nie wiem, jak my znajdziemy ten miotacz ognia. Jest już siedem graczy. My monet nie mamy, a bez walki. Może zrobimy tak. No to jest próbny challenge. Wciąż to nagrywam, ale możemy zrobić drugą próbę, że możemy tylko kilka gości pozabijać z normalnej broni, ale końcowych już musimy z miotacza ognia. Więc no to będzie trochę ciężkie, no bo co, jak my nie mamy monet. Poszukiwanie monet. Hmm. Typy są. Miotacza ognia nie ma. Ścianek oczywiście też mało, cztery. Bardzo dziwna sprawa, no. Przecież nawet jednak nie jest tak ciężko będzie się leczyć tymi dużymi apteczkami. Najgorsze w ogóle ten miotacz ognia znaleźć. No nie, to już jest chyba przegrana, no już wątpię, że my to znajdziemy.
Powiem lipa szczerze. Nie mam miotacza ognia. To chyba będziemy musieli to zrobić jeszcze raz, taką próbę zrobić drugą, czy to w ogóle da się znaleźć te monety i kupić ten miotacz ognia. Ja myślę, że da się, po prostu ten mecz był taki dosyć pechowy. Ale kurde, było idealnie, no bo jest na, była na niebieskiej strefie trochę tych monet, żeby tylko apteczki pokupywać, ale no miotacza ognia nie było. Masz jakieś monety? Bo ja mam dwieście. Tu też widzę, że nie ma oczywiście tego miotacza ognia. <sighs> Może oni się pozabijają, może <laughs> okradniemy <laughs> z lootboxa monety. Chociaż nie wiem, przecież chyba to byłby taki głupi, żeby monet nie podnieść. Po cichu poskradajmy się. Gdzie oni są? O, widziałem go. Raczej monety leżą, błagam. Ale ścianek, ale ścianek, ale wszystkiego jest dużo. No ja, tylko monet. Czekaj, miał monety? Nie, miał monet. Kurde, tylko monety znaleźć, no. Ja mam z dziewięć ścianek. osiem super apteczek. O, już jakiś chłop mnie zauważył. Wiesz co, wsiadamy do tego Monster Trucka i, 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 i. Nowy challenge, przejechać ich Monster Truckiem. Nie no, nie wiem. Ło! Co za challenge. Czy my zawsze musimy w każdym challenge'em mieć problemy? <laughs> Okej, X D, dobra. Wiesz co, szkoda, że to nie był challenge na to, ale... Bo jakbyśmy mieli robić ten challenge, żeby wygrać na Monster Trucka, to byśmy to przegrali pewnie, ale po prostu tak o sobie powiedziałem, wygrajmy sobie. Bo challenge polegał na tym, żeby mamy wygrać na miotacz ognia, ale dobra, przyjechałeś i Monster Truckiem, fajnie. Okej, śmiesznie. Dobra, ale odcinek nadal trwa, robimy drugą próbę. Tylko pytanie, czy od początku szukamy monet, czy nie?
Nie, zigzag, dobra. Dobra, dawaj, lecimy. <laughs> Ale beka, beka niezła. No, nie spodziewałem się, że z Monster Trucka go przejedziesz, bo nie mieliśmy żadnych rzeczy oczywiście. No mieliśmy apteczki, mieliśmy ścianki, mieliśmy wszystko oprócz broni. Broni, której musieliśmy grać, czyli miotacz ognia. Ale w ogóle teraz mam taki pomysł, że po tym filmie zrobimy kolejny challenge. I właściwie, bo to się nie, to się nie zaliczało, to był kurde... Bo jakbyśmy mieli robić ten challenge z Monster Trucku lub z jakiegoś auta, to pewnie byśmy, nam się to nie udało. Tylko zrobimy to w challenge'u i to będzie jeszcze cięższe. Żeby aby wygrać, kurde, żeby przejechać kogoś autem. A myślę, że motor będzie w tym najlepszy. Monster Truck też jest dobry do tego, bo jest duży.
Battle Royale. Battle in style.
Dobra, zobaczymy, gdzie nam niebieska siadła. Na faktorce nie opłaca się nam, bo dużo ich poleci. To, to zostało nam tam Grevent, coś tam, nie wiem jak to się czyta, no i na obserwatorkę lećmy. Myślę, że na obserwatora będzie najlepiej. Czy dużo monet będzie? No nie wiem. Ten miotacz ognia, te apteczki to nie jest aż tak ciężko, bo można znaleźć je w domkach, jest trochę ciężko w domkach, a jeszcze można łatwo je dropnąć w tych skrzynkach. Okej, jeśli to się nam nie uda, to robimy kolejną próbę, że możemy już trochę powalczyć i tak dalej, ale końcowy gracz musimy na miotacz ognia zagrać. Jak tylko już znajdziemy ten miotacz ognia, to już gramy na miotacz ognia. Ciekawe, czy w pierwszym otwarciu można znaleźć miotacz ognia? Chyba nie. O, pierwsze otwarcie. Nie, ale mam ścianka. Później będę musiał poszczelać i powyrzucać tę amunicję z broni.
Ale te challenge ryją banie zawsze. Nigdy nie będzie prosto to wykonać za pierwszym razem. Ten challenge jest ciężki pod względem znajdowania tych rzeczy. Jeszcze w strzelaniu też ten miotacz ognia nie jest taki zbytnio dobry. Nie, no przecież ja tu monet nie mam żadnych. O, jest super apteczka, no to, to, to ja znajdę. Ale monety na miotacz ognia i sam miotacz ognia, no to nie. A no, no nie wiem, gdzie tu lecieć, no to jest... Na faktorce by było ich dużo, to się nie opłacało w ogóle na tą strefę lecieć. No, ale myślę, że trochę musimy ułatwić ten challenge ze względu na poziom trudności. Jest za bardzo trudno. Czy tu będą monetki? Panie monetki, gdzie wy jesteście? No nie uciekajcie, no. Niemożliwe, że monety są tylko na niebieskiej strefie, no. Tutaj też musi to być. Mniej, ale musi być, no. No super, jeszcze jakiegoś chłopa mam niedaleko. Kurde, zabić tak chłopa z tysiąc monet. W tych boksach pomijać, pomijać, trafić farta, że dwieście mo-, dwa tysiące monet za trzysta. No jest tak w tych boksach właśnie. Że kupujesz monety za monety. No ale tak nie zawsze się trafia. No nie, no przecież tu monet nie ma, tu przecież nic nie ma, tylko duże apteczki. Te inhalatory wyrzucę.
Help me!
Nie, no to ten challenge jest bardzo... Boli w łepetynę. Przecież tu nic nie ma. Żadnych monet tu nie ma. Że ten głupi miotacz ognia kupić, jeszcze wygrać z tego gówna, to dopiero będzie wyzwanie. Ale pewnie będzie łatwiej, kurde, kogoś zabić z tego, niż tego szukać. No to jest masakra. Monet tu żadnych nie ma na tym miotacz ognia. Dobra, wystrzelam się na, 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 na... Nie wiem, na mil? Czemu mi tyle tej amunicji podnosi, no. To automatyczne podnoszenie jest dosyć fajne, ale no, takie challenge nie wiem. Wiesz co, wystrzel się do mnie, Zigzag, no bo tutaj to już szukam. O, akurat tutaj jest jakaś skrzynka z levelem.
Enemy spotted.
Jakbyś poszedł do mnie, to się wystrzel do mnie elegancko. Jakąś minę dali. Dobra, co mi się... Dwie ścianki w tym były. Ty masz już miotacz ognia, czy nie masz? Dobra, trzeba lecieć dalej po monety. Nie masz, widzę, monet na mnie, no bo sam szukasz miotacza ognia. Nie spodziewałem się, że aż taki ciężki będzie ten challenge. Ja bym już walczył na tym miotacz ognia, ja bym chciał już mieć te ścianki, te apteczki, już walczyć z tymi ostatnimi ludźmi i ich, kurde, najzwyczajniej zabić. No ale kurde. Jak zawsze nic nie ma. O, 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 o! trzysta monet, dobra, na jakieś kupienie mam, ale tam przecież nie było miotacza ognia, no to co mi z tego. Dużo pomijania będzie, pomijaj, pomijaj, żeby znaleźć to. O, tam będzie skrzynka. Fajnie jakbyś dropnął i wylosował dwa miotacze ognia za jednym kliknięciem, ale tak chyba nie jest. Dobra, kolejne jakieś sto monet znalazłem. Próbujemy szczęścia. Mm, widzę, że nam dupa. Mm, to też dupa widzę. Pomiń. Ech, nie opłaca się. trzysta monet. No kur, a masz jakieś monetki na sto, nie wiem, na pominięcie, bo może akurat będzie miotacz ognia, czy nie masz? No, nie masz. O, masz, okej. Dobra, pomijamy, uwaga! Dupa, broń strzela boostami, która mnie...
A ty masz miotacz ognia? Nie masz, nie masz. To lipa. No jakbyś ty miał, to chociaż ty byś ich zabił i byśmy to wygrali, a to, to tak to co? O, kolejne sto monet szukałem. Dobra, pominę sobie i zobaczymy, czy będzie. Dobra, błagam, miotacz ognia. Jak wydaliście broń z trzema boostami, która jest lepsza, no to co wam problem jest dać ten miotacz ognia, no? Pomijamy. Dupa. Dupa. Ten challenge bardzo ryje beret. O, kolejne sto monet do pominięcia i co? Będę tak co chwilę znajdywał się, wracał do kilometr. Ha. Fajnie jakby w dropach były monety. Pomi... Dupa. No, no czemu nie ma tego miotacza ognia, no? Kurde, ej, ale wpadłem na genialny pomysł. Jedna osoba będzie pomijała, a jedna będzie kupywała. Bo pomiń jest za sto, a kupywanie jest za trzysta. Ja mam już trochę monetek, to może ja pom- pomijam, a ty kupisz. I może akurat dwa miotacze ognia będą.
Good job.
Najważniejsze, żeby jedna osoba miała to, żeby to wygrała po prostu. Tyle. Bo miotacz ognia jest taki, taki... Na bliskość jest nawet dobry. Tylko się już go nie przeciąga, tylko wymierza. Gdzie są jeszcze jakieś skrzynki? Tam gdzie idziesz, będzie jakaś skrzynka? O, będzie, dobra. Mam czterysta monet na pominięcie, cztery pominięcie i w którejś może będzie miotacz ognia i kupisz wreszcie. Mogliśmy tak od początku zrobić. Dobra, pomiń. Trzy apteczki kupić. Hmm, nie wiem, czy kupić. E, ku, jeśli kupić, to kucnij. No dobra, no to kupujemy trzy apteczki. Ale miotacza ognia wciąż nie mamy. Kurde, muszę się odsunąć od tego. Czy mam jeszcze na pominięcie? Nie mam już wszystkie. Aj, jak zawsze jesteśmy na samym... Nie no, ale to jest takie chamskie. Ale ten miotacz ognia jest taki średni do znalezienia. Nie jest taki prosty, ani taki trudny, jak się gra normalnie w grze. Ale jak mam z nim zrobić challenge, to nagle go nie ma. Dobra, masz jakieś monety, może coś z tego będzie. Ile masz super dużej apteczek? Mają tylko dwie, jak masz dużo ich, to może dać coś.
Nie, no to chyba co, to jakaś lipa. Znowuż będziemy musieli ich z motora przejechać, czy coś w tym stylu. <laughs> No bo nie ma tutaj miotacza ognia. Monet nie ma. Ostatni boks nam chyba został na pika, chociaż czekaj, tutaj będzie też gdzieś. Tutaj, tutaj.
Enemy spotted.
No ale monet nie ma.
Heading to supply point.
Jak mamy mieć monetę, jak się nie napierdzielamy? No to to jest trochę takie nudne chodzić. Ja bym chciał już tego miotacza ognia wchodzić. Grać. O, jakieś chłopy we mnie strzelają. Hmm, co tu zrobić teraz? Ło! Napieprzają. Dobra, zabijajcie mnie, nie mam miotacza ognia, bez sensu jest ten challenge. Dobra, w następnym meczu po prostu kogoś pozabijamy i na koniec pójdziemy robić, bo to jest bez sensu. To jest niemożliwe, to żadnych monet w ogóle na tej Bermudzie nie ma, nie ma nic, jak się, jak się nie walczy. No pa level trzy boksa i nawet miotacza ognia nie będzie we mnie. A jest na levelu trzecim to już. Powiedz błagam, że masz ten miotacz ognia. Nie masz. Masakra. No to gra jest bezczelna, przecież level trzeci to ma, to przecież powinny najlepsze rzeczy chyba z tego lucić. Przecież nawet jak będziemy ich zabijać, to chyba nie, nie znajdziemy tego miotacza ognia. No to te, te challenge tak utrudniają. Przecież ten film już ma dwadzieścia cztery minuty.
O, idzie do ciebie jakiś. Hmm, albo uciekasz, albo na pięści go nawalasz. Bo w sumie i tak przegrywamy ten challenge. Chyba że w stodole znajdziesz monetę, ale... No dobra, musisz wygrać na broń leczniczą. <laughs> Albo nie wiem. Bo to i tak już nie jest challenge, tylko po prostu przegraliśmy. Możesz sobie pograć na broń leczniczą. O, prawie było. No co jest? Przecież było na łbie.
Ajajaj, chujowe bronie. To byś go rozwalił. Nie wiem, czy robić następny film, czy nadal w tym, bo już długo trwa, dwadzieścia osiem minut. Napiszesz na czacie. Zigzag.
Dla mnie to jest Eurobank. Jak mogę jeszcze was dojebać?